Siemanko, to Bubgaje Dwa. Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy sobie w Minecrafta. Dzisiaj wam przedstawię serwer, a ze mną dzisiaj jest Michał.
Siemanko, ja jestem Michał. Jeśli... Ja oczywiście na tym serwerze poleciłem Błażejowi, no bo przyjechałem dzisiaj do niego specjalnie. I robimy taką, jakby to powiedzieć... Yy, yy, no, można powiedzieć coś takiego, że jeśli dacie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmem, to będzie więcej tych odcinków ze mną i Błażejem. No.
Dokładnie. A dzisiaj wejdziemy na jakąś arenę.
To jest oczywiście Blitz Survival Games. Zaraz wam oczywiście wyjaśnię, co to jest Blitz Survival Games. Otóż Blitz Survival Games to jest zwykły Survival Games, tylko urozma- uz- urozmaicone. Czyli chyba tak to się mówi.
Rozmaicone.
<laughs> Dobra, nieważne.
Mogę sobie zabrać dirta?
Nie, bo nie możesz, tutaj nie można niszczyć.
Ja.
Bo Błażej, po, Błażej, pozwól, że ja dzisiaj mogę ja zagrać, no bo wiesz.
Można to niszczyć. Nie.
Dobra, to robimy taki układ. Jeśli zginiesz przed Blitzstarem, to resztę odcinka y, będę ja grał, okej? A jeśli wygrasz, jeśli nie zginiesz przed Blitzstarem, no to, to, to będziesz mógł sobie grać ile chcesz, okej?
Nie.
Tak więc na początku nie możesz się ruszać i klikasz prawym przyciskiem myszy w tego emeralda i wybierz sobie klasę, grubego sobie weź.
Wiem.
Polecam ci grubego, naprawdę. I teraz, kiedy będzie czterech graczy, pisz S G wody szybko, teraz nie możesz się pomylić. S G. I to jest to fotę. Dobra, spokojnie. E, widzowie, tak więc posłuchajcie. Błażej podawamy link serwera w opisie. No i teraz napisz. Nagrywam. Nagry... Dobra, nie możemy klikać backspace'a na grę.
Nie piszmy tak.
Dobra, nic nie piszmy najlepiej.
Da. czternaście, trzynaście. Zaraz zacznie nam się serwer za dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No.
Jest serwer! Uuu! Będzie napierdzielanka! Jeżeli...
Dalej na skrzynki, Błażej, bierz, bierz wszystko!
What the fuck is this mother...
Dalej, dobrze, i złote jabłko, arbuz weź.
A nie! Za późno!
Masz strzały, to najlepsze!
Nie! Ja cię!
To miałeś Minecrafta Blowa! Zdobyłeś!
Ja cię mam, mam złoty miecz, widzowie! To jest akcja na milion łapek w górę!
Jeszcze jedno!
Motherfucker! No ja...
Ej, on chce cię zabić! Uciekaj!
Dawaj, kurde, panie!
On cię zabije!
No! What the fuck? Nie!
Wygrałem zakład! Wygrałem zakład! Założyliśmy się, że jak przegrasz przed Blitzstarem, to ja jestem!
Nie, ja gram.
Ej, no Błażej! Dobra, zrobimy cięcie, albo jeśli, albo... Dobra, zrobimy cięcie, no i rozstrzygniemy tą sprzeczkę, okej?
Nie, gramy. No zobacz, za czternaście, trzynaście.
Ej, no... Ale no proszę!
Nie, please.
Dobra, na następną, na następnej arenie zagram, no dobra?
Dobra, ja też chcę to zagrać.
Dobra, na następnej arenie ja zagram.
Cztery, trzy, dwa, jeden, come on! Niech żyje Minecraft! Mod! Oj!
Bierz diamenta! Masz diamenta! I spodnie. A resztę możesz ochujać.
Dobra, dobra, wie, nie biją mnie już! Biją mnie!
Drzwi, drzwi! Weź sobie miecz, szybko!
Szybko! No wie, no ja pierdzielę! Szanowni widzowie, musimy... No, no, gdzie na...
Pięć, pięć kliknij, pięć, pięć kliknij.
Wiem. Dobra, ogarniamy to wszystko. Szanowni widzowie, to jest świetny moment, bo jeszcze nie ubrałem spodni. Dobra, o teraz jest śmiertelny. O Boże.
Ja to bym dawno to wygrał.
O Jezus Maria, ja uciekam jak gdzie pieprz.
Drewniana siekiera ktoś zabił.
Dobra, come on, zaraz muszę uciec.
Kompas pokazuje ci najbliż-, najbliższego przeciwnika.
Gdzie on jest tam?
Tak, idzie. Idź tam, gdzie kompas pokazuje. Jeśli to O, idzie do ciebie!
Czekaj, muszę ubrać.
Ty idzie do ciebie!
Gdzie?
Nie, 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 ważne. Dobra, spokojnie. E, kliknij i załóż spodnie, to po pierwsze.
Dobra.
Po drugie, weź kompas. dziewięć.
Czekaj, alt. Musimy gdzieś... Gdzie on jest?
dziewięć kliknij.
Mam dwa miecze!
Kliknij dziewięć.
No.
E, czyli jakieś siedemdziesiąt dziewięć metrów od ciebie. Idź do ciebie, gościu.
Kurde, idzie do mnie.
A nie, uciekł.
S K K F dwa jest nawet. Ale to nie jest S K K F, to jakaś bzdura. O kurde, on się zbliża! Oh my god, on się zbliża!
S K K F się zbliża!
Nie, S K K F dwa! Siemanko, ziomeczki, musimy to porozwiewać! Da się coś tu...
jedenaście osób zostało, ja w tym ty. Gratuluję ci, jak na pierwszą arenę idzie ci nieźle.
Bo ja, się, ja nie jestem i głupim, a ja uciekam, a później będę, jeszcze będę najlepszy.
Hm, jeśli to wygrasz, to dobra, to przejdziesz tą arenę. Jeśli dojdziesz do najlepszej czwórki, no to będziesz mógł dalej grać.
Czekaj, muszę sprawdzić najbliższy gracz. sześćdziesiąt siedem! Boże, on się zbliża! What, no ja! Się zbliżają gracze!
Radziłbym ci coś zjeść.
Yy, jeszcze nie.
Nie masz jedzenia niestety.
Kurde, nie zabrałem z tamtej głupiej... Nie, miałem y, tam y, złote jabłko.
Tam była zupa, była złota, nie, była zupa grzybowa i chleb.
Poczekaj, muszę sprawdzić.
Nie, nie!
Kurde, on się zbliża! Widziałeś?
Tak, zbliża się, uciekaj!
trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, dobra, oddalam się od niego. Szanowni widzowie, trzeba naprawdę się oddalić, bo tu naprawdę yy, jest niebezpiecznie, mówię wam szczerze.
To coś w prawym górnym rogu i...
Czekaj, shifta, bo ja nie chcę dednąć. Na shiftem przejdę.
Jak dedniesz?
Oj! What? Ja to! Ja jestem mistrzem! Uciekam mu! Dobra, dobra, come on, come on! Na shifcie? Come on! Kurde, coś zgubiłem? Nie. Nice, dobra.
Po prostu dwójkę.
Nie! Dobra, na shifcie tu spadnę i... Czekaj, czekaj, czekaj. No nie, no teraz to... W... A tam se pójdę. Teraz to mnie... What? Czekaj, musimy sprawdzić jaki... sto dziewiętnaście. O kurde, on się nie zbliża, on się oddala, zbliża, czekaj. Dobra.
S K M dwa nie żyje.
Fajnie, szkoda.
Ej, mogę ja wejść?
Nie patrzę się, on się oddala, zbliża.
Dobra, no to jak sko- Dobra, jak skończysz tą arenkę, no to yy, ja idę, dobra?
Dobra.
Ej, chyba się zbliża.
Dobrze, dalej idziemy.
Tak więc widzowie, musimy wam powiedzieć coś bardzo smutnego. Dobrą wiadomość mamy i złą wiadomość. Zła wiadomość taka, że będzie tylko ten odcinek. Jeszcze trochę będzie, gra, będzie nagrywany, więc to jest złe, ale dobrym newsem jest to, że potem zrobimy jeszcze drugi odcinek, w tym samym dniu wyjdzie, więc się o tym nie martwcie.
Ty, jaki bug, zobacz.
Ej, ty, idzie do ciebie przeciwnik! Ej, spójrz na kompas. Lepiej.
Nie, o kurczę. Boże, jak on się zbliża! Szanowni widzowie, to naprawdę krytykalny moment. Może da się drewno zbić.
Nie da się!
Dobra, nie da się, olewam to. Dobra, Michał.
Idziesz
O kurczę, jak się zbliża. Znaczy, znaczy Blitzar.
Pięć! Blitz Star to jest taka neterowa gwiazdka, która daje ci takie fajne itemy. Idź na, najlepiej na spawn, bo tam najczęściej pojawi się Blitz Star.
O, mam ula.
We, wełnę masz. Dobra, to idź, no wiesz, do, na Blitz Stara, na, na spawna idź.
Gdzie jest Blitzar? Gdzie jest spawn?
Spawn jest... No szybko, zanim ktoś znajdzie Blitzstara, bo może użyć jakichś zajebistych itemów. Na przykład Zeus. A wiesz, co daje Zeus? Zeus daje...
Kurde, ja nie dojdę, Michał.
Tam jest spawn! Biegnij! Jeszcze masz okazję!
Gdzie jest?
Tam, biegnij!
Gdzie jest?
Tam! O, nie, dobrze, biegnij na tą wodę.
Tu?
Na tą wodę biegnij.
Kurde, tam ktoś jest! What, man? Nie, Michał, on mnie bije! Kurde, wywaliło nas serwera!
Nie zabił cię! On cię zabił tylko.
Dobra, widzowie, będziemy pomału kończyć, bo...
Ale zrobimy drugi odcinek od razu.
Odcinek.
Od razu. I tym razem ja będę grał, bo ja jestem lepszy w to.
Nieprawda.
Tak. A założysz się?
Nie wiem, bo ja pierwszy raz to gram, wiesz.
No to jak skończy się ten odcinek, to ja będę grał, okej?
Dobrze.
A potem, e, kiedy nagramy te dwa, to wstawimy te dwa na, na YouTube'a, okej?
Na YouTube.
Na YouTube'a. Ja. Ojej, lubię mówić tyle. Piszę Z G B T! Albo nie, nie, nic nie piszemy. Stój! Ty nie możesz jeszcze biegać, wiesz?
Wiem, ale zobacz.
Napisz nagrywam na... I ty napisz. Szybko nagry-, napisz nagrywam.
Nie! Czekaj. Zaraz kończymy odcinek, szanowni widzowie. Więc to będzie ostatnie nasze słowa. Do usłyszenia! Cześć!
Do zobaczenia w drugim odcinku.